Cześć! Kiedy w 2019 roku nawiązywałem współpracę z Esport Association, bo tworzyliśmy materiały edukacyjne dla szkół TEP, to byłem tam odpowiedzialny za zagadnienia zdrowia i poruszałem tematykę chociażby ergonomii. I mimo że miałem wiedzę ze studiów i innych źródeł, to chciałem wiedzieć, jak to wygląda w świecie e-sportu z perspektywy innych ludzi. I natrafiłem na filmik autorstwa chłopaka, który ma stosunkowo dużo subskrypcji. Sam filmik był oglądany wiele razy, natomiast mnie odstraszył po pierwszych kilku minutach, bo zobaczyłem właśnie ten obrazek. I jeżeli chcesz wiedzieć dlaczego, oglądaj dalej. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest ganglion, czyli uwypuklenie skórne, które na początku jest miękkie, z czasem twardnieje, natomiast zawsze da się go przesuwać. Ganglion, czyli ta galaretowata kuleczka, powstaje w obrębie torebek stawowych i pochewek ścięgnistych, czyli takiej błony, która otacza ścięgno mięśnia. Natomiast są miejsca, które do niego predysponują, do jego wystąpienia w obrębie całego naszego ciała. Natomiast u e-sportowca zazwyczaj będzie on się umiejscawiał w obrębie grzbietowej strony nadgarstka. Diagnostyka polega na obserwacji danego miejsca i dotykania gangliona. Jest to z reguły niegroźna zmiana, natomiast może mieć różne następstwa czy też powikłania. I będziemy tu mówić przede wszystkim o zmniejszeniu ruchomości stawu, będziemy mówić o bólu. Czasem może to też wpłynąć na układ nerwowy, jeżeli ten ganglion zacznie dotykać i drażnić jakiś nerw. Diagnozę uzupełnia się o badanie USG, czasem RTG bądź rezonans magnetyczny, bo czasem zdarza się, że nie jest to ganglion, może to być jakaś zmiana albo zwyrodnieniowa, nawet nowotworowa, więc są to powody, dla których nie można ignorować i lekceważyć tej zmiany. Poza tym im wcześniej podejmiemy pracę z tym ganglionem, czyli jak on jest jeszcze na tej fazie miękkości, no to dużo łatwiej jest nam rozwiązać ten problem. Czasami zaleceniem lekarskim jest to, żeby na przykład unieruchomić dany staw, zmniejszyć ilość aktywności fizycznej, czy po prostu masować guzek. Często jednak dzieje się tak, że do muchy strzela się z armaty i lekarze zalecają bardziej drastyczne kroki, na przykład ostrzyknięcia z kortykosteroidów albo aspiracja, czyli wbicie igły i wyssanie zawartości tego ganglionu bądź wycięcie. Natomiast to może mieć różne komplikacje, no bo skoro mamy ranę, no to może być infekcja. W zależności od umieszczenia tego ganglionu Jest ryzyko, że na przykład podrażnimy jakieś struktury nerwowe albo natniemy ścięgno, więc to jeszcze będzie miało bardziej daleko idące komplikacje. Poza tym po zabiegu mamy bliznę. Blizna też jest tkanką żywą. Czasem ciężko tak naprawdę zapanować nad tym, jak ona się rozwija. Może spowodować różnego rodzaju wzrosty, czyli przyrosnąć właśnie do ścięgien i zaburzyć na przykład ruchomość stawu, albo zrosnąć się z nerwem i jego drażnić, więc będą różne objawy typu drętwienia, mrowienia itd., itd. Poza tym, co jest najważniejsze, to żadna z tych metod nie daje stuprocentowej skuteczności, a nawet jeżeli usunie tego gangliona, który jest teraz, to nie trafia w źródło problemu i nadal jest szansa, że cały problem powróci. To dlaczego ganglion może wrócić, wynika z tego, jak on powstaje. Bo zarówno torebki stawowe, jak i te pochewki ścięgniste produkują maź, które umożliwiają ślizg strukturom wewnątrz. I to tak naprawdę organizm daje informacje tym strukturom, żeby to produkowały. Więc jeżeli z jakiegoś względu ciągle jest dostarczana informacja, żeby to produkować, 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 to tej mazi robi się bardzo dużo. I mechanizmem obronnym naszego organizmu jest to, żeby stworzyć taką torebkę, zebrać tą maź w środku i właśnie jest to stworzenie gangliona. I do takiej sytuacji mogą predysponować albo jakieś przeciążenia aktualne, albo nawet urazy z przeszłości. I patrząc na ten mechanizm, te wszystkie metody pracy, czy też usuwania gangliona nie biorą tego pod uwagę. Usuwają tylko skutek. Natomiast żeby terapia była skuteczna, trzeba by było znaleźć przyczynę, czyli moment, w którym organizm zaczął wysyłać informacje do stałej produkcji mazi. I jeżeli to zabierzemy, organizm nie będzie wysyłał tej informacji, nie będzie narzucał właśnie tym strukturom do tworzenia jej i ganglion nie wraca. Dlatego biorąc się za leczenie ganglionu, warto by było pójść do specjalisty, który stawia pytanie dlaczego. Dlaczego on powstał? Czyli znajdzie źródło problemu, rozwiąże je i ganglion samoistnie po jakimś czasie zniknie i już raczej nie powinien wracać. Podsumowując, do powstania gangliona predysponują różne czynniki, m.in. stare urazy i aktualne przeciążenia. I w kontekście tych aktualnych przeciążeń możemy też mówić o ergonomii, bo jeżeli jest ona zła, no to będziemy przeciążać swoje ciało. Stąd też moje oburzenie, czy też moja reakcja na to, co zobaczyłem w filmiku kolesia, który tej ergonomii uczy. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jakie są wytyczne ergonomiczne, możesz to również zobaczyć na moim kanale.
W tym rogu albo w tym gdzieś zaraz będzie filmik, który Cię przeniesie do tego materiału. Natomiast na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli Ci się podobało, zostaw subskrypcję, daj lajka, udostępnij znajomym i widzimy się za tydzień. Siema!